Bo słuchajcie, bo idzie straszny walec. Chcą nam wyrwać wiarę. Idzie. Księży nazywają pedofilami, homoseksualistami, jeszcze nie wiem co. Imperatorami. No. Nie tak piszą? Imperator. Tak prawdę mówią. To jest taka moskiewska prawda kiedyś była, a teraz jest taka. Ja była taka gazeta, Prawda, chodziłem do szkoły. Komsomolska prawda, Moskiewska prawda i teraz Wyborcza prawda, T V Nowska prawda. Tak jest, tak jest. I oni nas kamienują i bądźmy mądrzy. I kochani, kochani, a księżom biskupom życzę, żeby wytrzymali, a nam wszystkim, żebyśmy stali razem z kapłanami, z biskupami, czy to w Gdańsku, czy to w Krakowie, czy gdziekolwiek. Tak jak żeście zawsze stali z Radiem Maryja. Jak robią te, te, te marsze, jaka to równość. Jaka to równość. Nigdy z faceta nie będzie kobieta. No. Jaka to równość. No, gdzie tak? Oni naturę chcą zmienić. To iść tam, iść i księża też, nie zostawiać arcybiskupa samego. To jest hańba.